Ja mam takie pytanie odnośnie tabloidyzacji w kontekście przedstawiania problematyki społecznej też, i też takiej socjalnej.
Mhm.
Czy to nie jest tak, że właśnie dzięki temu procesowi tabloidyzacji udaje się przekazać pewne treści, które były wyparte przez, przez ten taki dyskurs szeroko rozumianych elit i czy to nie jest trochę tak jak z, z zjawiskiem populizmu politycznego, że to te treści trafiają może w takiej formie mało sproblematyzowanej i siermiężnej, ale jest to jedyna oddziałująca formuła na faktycznie zaistnienie pewnych problemów, pewnych zjawisk.
Tak. Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
I w tym sensie Pani mówiła tutaj o tabloid, o demokratyzacji pod kątem formy, że, że, że przekaz jest po prostu bardziej inkluzywny, ale czy też są jakieś badania, które pod kątem treści też pokazują te walory z procesu tabloidyzacji?
Mhm. Treści również. Mhm. Tak. Mhm. Tak.
A, a druga sprawa jest, Pani mówiła, że też, też z tych badań wynika, że sposób prezentowania tych takich treści, treści społecznych czy zwykłych ludzi jest zwykle taki jakby empatyczny wobec tych, czy stawiający się po stronie tych no, grup jakby powiedzmy defaworyzowanych czy doświadczających krzywdy i, i na ile Pani zdaniem jest to, to jakby służy sprawie, no bo z jednej strony jakby przedstawia się te, ten głos też tych, tych, tych ludzi, czy ich doświadczenia, ale z drugiej strony no, w opozycji są te elity, elity polityczne, czyli jakby reprodukuje się troszeczkę też ten przekaz, że tutaj państwo jest tym podmiotem złym, co, co też może z kolei wstrzymywać jakieś takie, taką, nie wiem, emancypacyjne myślenie, dla którego państwo jednak jest potrzebne, więc ciekaw jestem tutaj też Pani opinii na ten temat.
Mhm. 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 Tak. Mhm. Tak.